Wiele rzeczy w moim życiu wymagało dużo czasu, żebym mogła je zrozumieć i przepracować. Ale jest jedna taka rzecz, którą zrozumiałam zdecydowanie zbyt późno. I dzisiaj chciałabym Wam o niej opowiedzieć. To jest mój podcast Czasem deszcz, ponieważ <laughs> jak to sobie wymyśliłam, tak to w życiu właśnie jest. Czasem słońce, czasem deszcz. I będziemy tutaj poruszać różne tematy i rozmawiać o różnych rzeczach. A dzisiaj będziemy rozmawiać o miłości do samego siebie. Och, to jest szalenie ważny temat i szalenie trudny temat, bo tak naprawdę jak wielu z nas ma problem z tym lubieniem siebie, chociażby lubieniem, bo już nawet nie mówię o kochaniu. Jak ciężko jest nam lubić samych siebie. To jest, to jest zastanawiające, ale nie każdy w ogóle skupia się na tym w ciągu życia, tak? Nie, nie myślimy o tym, że o, czy ja siebie kocham wystarczająco, czy ja o siebie dbam wystarczająco, czy ja y, opiekuję się sobą tak, jak opiekuję się innymi. Czy ja mam dla siebie tyle, tyle troski, wyrozumiałości i empatii, ile mam do innych ludzi. Zada- w ogóle zadajecie sobie kiedykolwiek takie pytania? Wydaje mi się, że nie. I to jest, i to jest właśnie to, a to są podstawowe pytania, które powinniśmy sobie zadawać. Powinniśmy o sobie pamiętać, a tak bardzo, bardzo rzadko o sobie pamiętamy. I to później wychodzi w różnych rzeczach. I to, i to są, to są nasze nerwy, to są nasze emocje, to są nasze braki, pustka, którą odczuwamy. Jakieś takie zagubienie w życiu, niedosyt, ból. To się bardzo często wiąże z tym, że, że nie uczyliśmy się kochać samych siebie, że nie zadbaliśmy o to, żeby kochać samych siebie, żeby dbać o siebie, żeby być dla siebie dobrym. I, i ja też o siebie nie dbałam, ja też o sobie nie myślałam, ja też siebie nie kochałam przez bardzo długi czas. E, właściwie to miałam takie wrażenie, że żyję głównie dla innych. Tak czułam. W ogóle taką moją misją w życiu było to, żeby dbać o innych, żeby być dobrą, żeby być pomocną, żeby, żeby jakby ludzie czuli moją obecność i, i cenili mnie w swoim życiu. I to były takie moje potrzeby, tak? Ja chciałam być doceniona w czyimś życiu, ja chciałam komuś pomóc w ogóle przede wszystkim. Ja zawsze chciałam być dla wszystkich. I to odkąd pamiętam, bo to już w ogóle od, od gimnazjum nawet z tego co pamiętam, no gdzieś tam nawet w szkole podstawowej, ja zawsze robiłam wszystko dla innych. Nie wiem skąd mi się to wzięło, ale, ale zawsze o wszystkich po prostu dbałam. Każdy mógł liczyć na moją pomoc, na to, że wesprę słowem, że doradzę, jeśli, jeśli ktoś mnie o to poprosi.
Ale niekoniecznie jakby wiązało się to z tym, że no to niekoniecznie zawsze działało w dwie strony, tak? A właściwie bardzo rzadko działało w dwie strony. Bo po prostu otaczałam się osobami, które gdzieś tam żerowały na mojej energii. Jakby to, to, to nie, nie wszystkie te osoby takie były, ale, ale wiele z nich to były osoby, które żerowały na mojej energii. I ja, ja jakby bardzo długo miałam problem z tym, że mimo, że jestem taka dobra dla innych, że tak bardzo o wszystkich dbam, że jakby chcę dla każdego zawsze jak najlepiej, to sama byłam jakoś nieszczęśliwa i odczuwałam pewien brak. Odczuwałam pustkę. Mm, jakiś taki niedosyt. Chciałam więcej, chciałam inaczej, chciałam lepiej. Ja traktowałam ludzi tak, jak sama chciałabym być traktowana. Ale czy kiedykolwiek potraktowałam siebie w ten sposób? Non-stop, non-stop tak naprawdę się do siebie przypieprzałam. O wszystko. Byłam swoim największym krytykiem. Wy- wystarczyło, że delikatnie powinęła mi się noga, że zrobiłam drobny błąd, a potrafiłam na siebie tak usiąść i po prostu tak siebie pojechać ostro, że sama siebie doprowadziłam do takiego poczucia beznadziei, do jakiegoś takiego, do takich trudnych emocji, tak? Nie zadbałam o siebie w ogóle. Ja zrobiłam w życiu dla siebie, <laughs> w ogóle straszne jest, naprawdę ogromnie dużo niewspierających rzeczy. Bardzo dużo. I przyszła mi teraz do głowy jedna taka najbardziej niewspierająca dla siebie rzecz, którą w życiu zrobiłam. I czuję, że nie powinnam o niej mówić, ale, ale skoro przyszło mi to teraz na myśl, to, to może powinnam po prostu, um, powinnam akurat ten przykład przytoczyć. Ja trwałam w relacji, wydawało mi się idealnej i bardzo kogoś kochałam, bardzo kogoś kochałam. I wiem, że ta osoba też mnie gdzieś na swój sposób kochała, ale w tej relacji pojawił się problem, który wymagał ode mnie bardzo dużego zaangażowania czasowego, finansowego, psychicznego i przede wszystkim psychicznego. I to się bardzo na mnie odbiło. I to trwało, jakby wiadomo, że trzeba się wzajemnie wspierać, że trzeba być dla siebie dobrym, że trzeba o siebie dbać, kiedy jesteśmy w jakiejś relacji. I że, i że czasem jest ciężko, tak? Ale to trwało zdecydowanie zbyt długo.
I ja tak naprawdę przez ponad dwa lata prawie siebie samą zniszczyłam. Prawie siebie samą zniszczyłam tym, że chciałam dla kogoś innego dobrze, a nie pomyślałam wcale o sobie. I najtrudniejszy był moment, kiedy to do mnie doszło i kiedy ja zrozumiałam, że ja tak siebie samą potraktowałam. Ja byłam wycieńczona, ja byłam wykończona fizycznie, ja byłam wykończona psychicznie, pracowałam od rana do wieczora. Nie miałam prawie czasu dla siebie, a kiedy czas dla siebie miałam, to po prostu nie miałam siły w ogóle, nie miałam siły żyć, nic mi się nie chciało. Na jakieś zainteresowania, na jakieś pasje, w ogóle nie miałam na nic ochoty. Po prostu chciałam robić nic, chciałam odpocząć. Byłam zmęczona. Byłam cholernie zmęczona. Doprowadziłam się do takiego naprawdę skraju. Ja pamiętam doskonale tamten moment, mimo że to właściwie od tego, od tego <laughs> momentu minął już rok. Pamiętam ten moment, kiedy ja po prostu sama przed sobą przyznałam, że nie dam dłużej tak rady. Że, że, że sobie nie poradzę. Że nie chcę tak dalej. Że jest mi ciężko. I w tamtym momencie <clears throat> jednocześnie trafiłam na wspaniałych ludzi w swoim życiu. I na wspaniałych ludzi w swoim życiu, a też jakby rozwijałam się, jeśli chodzi o edukację i jeśli chodzi o wykształcenie i pracę. I ja wtedy trafiłam na nurt porozumienia bez przemocy. O tym może więcej opowiem kiedy indziej, o, o, samej, o samym porozumieniu bez przemocy. Ale chcę tylko o tym wspomnieć, dlatego że to bardzo, bardzo mnie odmieniło. Skupiłam się wtedy też na, tak, na swojej wysokiej wrażliwości i, i tak się pochyliłam nad tą swoją wysoką wrażliwością. Mimo że wcześniej wiedziałam o tym, że jestem osobą wysoko wrażliwą, to nie miałam do siebie wyrozumiałości. Nie, nigdy jakby w ogóle nie miałam nad tym żadnej refleksji, żeby o siebie, o siebie zadbać w ten sposób. I, i dopiero kiedy ja tak naprawdę pochyliłam się nad tą swoją wysoką wrażliwością, bardziej odkryłam nurt porozumienia bez przemocy już tak w, tak, w takim głębszym stopniu, to ja zrozumiałam, że to jest dla mnie bardzo pomocne, ogólnie tak, tak życiowo dla mnie jest po prostu mega budujące i, i rozwijające, bo ja się zainteresowałam ogólnie <laughs> bardziej, oczywiście chciałam zrobić to dla kogoś, więc mimo że jakby wysoka wrażliwość i porozumienie bez przemocy były mi znane, to ja po prostu opiekując się dzieckiem, których te zagadnienia też do, dotyczą, chciałam właśnie gdzieś tak na nowo na to spojrzeć Takim, takim śwież, świeżym spojrzeniem i w ogóle. I, i dzięki temu w ogóle, że chciałam tak dobrze dla kogoś, to zrobiłam dobrze sobie. No tak, bez kitu, zrobiłam sobie dobrze. <laughs> Zrobiłam sobie dobrze na maksa, naprawdę, bo okazało się, że jakby w momencie, kiedy, kiedy poznałam te nurty, to odkryłam siebie i odkryłam swoje potrzeby, odkryłam swoje granice, a raczej je w końcu gdzieś jakoś postawiłam. W końcu jakby najpierw przed, sama przed sobą w ogóle przyznałam, słuchaj stara, no, no zjebałaś, zjebałaś. E, na maksa zjebałaś. <laughs> Jakby trafiłaś do takiego miejsca, w którym nigdy nie powinnaś być. Ale słuchaj, ja ci to wybaczam. Wybaczam ci to, że zjebałaś. Bo wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i się zdarza. I wszyscy popełniamy błędy, ale skoro już wiesz, że zjebałaś i że masz tę świadomość, to weź coś, dziewczyno, dla siebie zrób. Zrób coś z tym. Weź się za to. I ja zaczęłam tak drążyć, drążyć. I ja zaczęłam więcej mówić o tym, czego chcę. Mówić o tym, czego potrzebuję. Co sprawia mi radość, co mnie smuci. Zaczęłam, ups, zaczęłam mówić o, o swoich uczuciach. Otwarcie, co, co zawsze było dla mnie bardzo trudne. I to mnie tak ogromnie wyzwoliło. To, to było, naprawdę czułam się szczęśliwsza dzięki temu. I czułam, że moja komunikacja z innymi ludźmi jest dużo, dużo lepsza. Ale przede wszystkim moja komunikacja z samą sobą w końcu istnieje. To było mi potrzebne. I <laughs> naprawdę bardzo się cieszę, że, że udało mi się to odkryć. Ale po co ja to wszystko gadam? Gadam to dlatego, że wielu z Was jeszcze tego nie odkryło. I jest w ogóle tak wiele ludzi, tak wiele dobrych ludzi, którzy robią wszystko dla innych, którzy potrafią się zatroszczyć o innych, potrafią być dla nich empatyczni, a brakuje im tego dla samych siebie. I chciałam powiedzieć taką jedną ważną rzecz, którą właśnie ja uświadomiłam sobie zdecydowanie zbyt późno. Zawsze w życiu zależało mi na relacjach. Ja bardzo dbałam o relacje i bardzo, bardzo zależało mi po prostu na ludziach. Tylko że właśnie Ta podstawowa rzecz, której nie wiedziałam, jest taka, że aby dobrze wejść w jakąś inną relację, trzeba najpierw nawiązać relację z samym sobą. Że żeby kochać innych, trzeba najpierw pokochać siebie. Żeby dbać o innych, trzeba zadbać o siebie. Ja się w ogóle mnóstwa rzeczy o sobie dowiedziałam podczas mojej pracy, a jestem nianią. Także zgłębiając po prostu tajniki pedagogiki i, i w ogóle wychowania dzieci i relacji bliskościowych i takich rzeczy, dowiedziałam się mnóstwo, mnóstwo o sobie, o swoich brakach, skąd się wzięły pewne moje zachowania, skąd są pewne moje nie, takie lęki, niepewności, skąd są moje pragnienia, marzenia, jakby jaką ja mam naprawdę hierarchię wartości. Poznałam siebie od podstaw i, i Wam też strasznie tego życzę, żebyście o siebie zadbali, żebyście o sobie pomyśleli, żebyście nie byli tym swoim największym i najgorszym krytykiem. Jasne, konstruktywna krytyka jest ważna, ale, ale halo, proszę się od siebie odpierdolić. Naprawdę. Czasem trzeba się od siebie odpieprzyć. I ja bardzo często teraz już łapię się na tym, że kiedy <clears throat> zaczynam sobie znowu sama docinać, sama sobie te kłody pod nogi rzucać, sama siebie dobijać, to mówię sobie: Nikola, odpieprz się od siebie. Po prostu się odpieprz. I to działa na, to jest takie hasło po prostu, które działa na mnie tak, uhu, znowu, znowu zapomniałam o sobie w tym wszystkim. I to jest naprawdę ciężka praca, żeby o sobie w tym wszystkim nie zapominać. U mnie trwa to już kilka miesięcy, no właściwie już jakby rok, ale tak w pełni to, to od kilku miesięcy, bo dużo, dużo musiałam najpierw przepracować takich złych rzeczy, żeby nawiązać te relacje z samą sobą. Dużo musiałam zrozumieć, dużo, dużo musiałam przeboleć i czuję się teraz dużo lepiej i chciałabym jakby, żeby każdy, kto w życiu za mocno przypieprza się do siebie, wziął sobie teraz do serca moje słowa <laughs> i na chwilę się od siebie odpieprzył. Skup się na tym, skup się na sobie, na tym, dlaczego, dlaczego jesteś w życiu, nie wiem, może nieszczęśliwy, smutny, niespełniony. Dlaczego, mm, nie, nie, nie wiem, masz problem z relacjami, z otaczającymi cię, nie wiem, ludźmi toksycznymi. Dlatego, że, że prawdopodobnie nie masz stworzonej relacji z samym sobą. Zacznij szanować siebie tak, jak chcesz, żeby szanowali cię inni.
Dzięki, kochani, to, to jest na tyle ode mnie. I tak jak zawsze, <laughs> zawsze drugi raz. A tak to w życiu właśnie jest. Czasem słońce, czasem deszcz. Cześć.